W roku dwa tysiące dwudziestym piątym obchodzimy jubileusz, rocznicę tysiąc siedemsetlecia Soboru Nicejskiego. Sobór Nicejski uważany jest dzisiaj w historii Kościoła za pierwszy sobór powszechny. Natomiast jeżeli rzeczywiście przyjrzymy się temu, jak on był przeżywany, jak on był organizowany, to musimy powiedzieć, że na miano soboru jeszcze nie zasługuje. We wszystkich tekstach starożytnych to wydarzenie określane jest mianem synodu. Instytucja synodu jest bardzo starożytna w Kościele. Mówimy nawet o pierwszym synodzie jeszcze na kartach Pisma Świętego, kiedy to apostołowie zgromadzili się, żeby rozwiązać spór, jaki powstał w pierwszej wspólnocie chrześcijańskiej na temat stosunku do prawa mojżeszowego. Synod jest to słowo z języka greckiego, oznacza zejście się różnych dróg, spotkanie. I rzeczywiście w ten sposób rozwiązywano wszystkie problemy wspólnot kościelnych, że ci, którzy byli odpowiedzialni za nie, czyli biskupi danej prowincji, gromadzili się, żeby daną kwestię rozstrzygnąć. Czasami było to zwołanie synodu ze względu na jakiś palący problem, na jakiś spór, na jakiś konflikt wewnętrzny, a czasami było to spotkanie po to, żeby ustalić pewne rzeczy, znaleźć rozwiązania. I Kościół w pierwszych wiekach istnieje zawsze jako Kościół synodalny, jako Kościół, który gromadzi biskupów z danej prowincji, tak żeby podjąć wspólne ustalenia dotyczące moralności, dotyczące zasad życia kościelnego, dotyczące dogmatów, ale także często te synody dokonywały sądów na temat poszczególnych osób, które oskarżano o niemoralne prowadzenie się, o niewłaściwe postępowanie. I tak również nazywany jest synod w Nicei, zwołany przez cesarza Konstantyna. Od samego jednak początku jakoś było, poczu- było poczucie we wspólnocie Kościoła, że ten synod był wyjątkowy. Z tego prostego powodu, że dzięki wsparciu instytucji państwa, bo synod został zwołany na polecenie czy na życzenie cesarza Konstantyna, udało się zgromadzić w Nicei bardzo dużą ilość biskupów. I w świadectwach historycznych opowiadających o tamtym synodzie, on często jest określany mianem ekumenicznego. Oikumene oznacza w języku polskim zamieszkałą ziemię, czyli te tereny świata, gdzie są ludzie. A zatem synod ekumeniczny to jest synod, który gromadzi przedstawicieli z całej zamieszkałej ziemi. I dlatego zaczęto mówić o tym synodzie powszechny, co z czasem w języku polskim znalazło trwałe rozróżnienie.
Dzisiaj w języku polskim używamy słowa synod na wydarzenie lokalne, na lokalne spotkanie biskupów czy ludzi odpowiedzialnych za Kościół czy wspólnotę kościelną. Natomiast mianem soboru określa się zgromadzenie powszechne, czyli obowiązujące dla całego Kościoła katolickiego. Jeśli jednak patrzymy na historię tych synodów, które raz były lokalne, raz były powszechne, to pierwszym synodem, który ma świadomość tego, że jest synodem powszechnym, jest synod w Chalcedonie. To wtedy, to jest dopiero czwarty synod, który w historii zapisany jest jako synod powszechny, jego uczestnicy mieli świadomość tego, że uczestniczą w wydarzeniu zupełnie wyjątkowym. W pierwszych wiekach synody były organizowane tylko i wyłącznie lokalnie, natomiast potem postanowienia danego synodu były wysyłane do innego kościoła, tam zwoływano synod i albo przyjmowano te same postanowienia, albo postanowiono inaczej i w ten sposób kościoły prowadziły spory na tematy doktrynalne, na, tema-, na, na tematy liturgiczne, na tematy kanoniczno-prawne. Bardzo wiele synodów podjęło jakieś postanowienia, które z czasem zostały odrzucone i nie zapisały się w praktyce kościelnej. Tak na przykład było z różnymi synodami zwoływanymi w siódmym, ósmym wieku w czasie sporu o ikony w kościele. Mamy postanowienia synodów, które zakazują wykonywania świętych wizerunków, które nie pozwalają na to, aby malować postaci Chrystusa Pana, Maryi, świętych czy aniołów, ale mamy też synody, które na to pozwalają. I z czasem Kościół zrozumiał, że tego rodzaju synodalność, która opiera się na, o lokalne wspólnoty, nie jest wystarczająca dla zachowania jedności. Synod w Nicei, zwołany przez cesarza Konstantyna, zachował się w pamięci Kościoła właśnie jako przykład synodu, który może ogarnąć naprawdę przedstawicieli wszystkich kościołów i w ten sposób postanowienia, które tam zapadają, decyzje synodalne mogą łatwo być implantowane do wszystkich wspólnot kościelnych. I w, z czasem, właśnie w czwartym wieku, pojawia się już to głębokie poczucie, że co jakiś czas w bardzo palących kwestiach musimy zwołać nie tylko synod lokalny, który będzie przyjęty przez inny synod lokalny i tak będą się docierać różnego rodzaju opinie i przekonania w Kościele, ale musimy podjąć też wysiłek zgromadzenia się rzeczywiście ze wszystkich kościołów, tak żeby pewne sprawy ustalić wspólnie i, na, i zdecydowanie dla całego Kościoła. Oczywiście po każdym takim synodzie powszechnym, który dzisiaj nazywamy soborem, zawsze będzie jakaś część biskupów, jakaś część Kościoła, która nie przyjmie tych postanowień. Dlatego równocześnie z ustaleniami ortodoksji czy pewnych decyzji wiążących cały Kościół będą się rodziły różnego rodzaju odłamy, schizmy, które z czasem będą przeradzały się w herezje, które potrwają dłużej lub krócej, ale najczęściej wygasną.
Synodalność jest głównym sposobem rozwiązywania problemów w Kościele. Nawet jeżeli Kościół nam się kojarzy z zarządzaniem monarchicznym, mamy biskupa, mamy księdza w parafii, to jednak zawsze wszystkie decyzje i wszystkie postanowienia Kościoła wynikały z dyskusji w ludzie Bożym, z dyskusji teologów, z dyskusji biskupów, z dyskusji prowadzonej czy to przez publikacje, czy to przez debaty, które były też z czasem organizowane i ostatecznie to wspólnota decyduje. Jest jakieś głębokie poczucie, że sens wiary, poczucie wiary czy zmysł wiary nie jest dany jednemu czy drugiemu geniuszowi w Kościele, ale jest dany całej wspólnocie. I początkowo z tych pierwszych zgromadzeń w małych wspólnotach będą się kształtowały te wielkie zgromadzenia, synody powszechne, czyli sobory, które będą kształtowały ortodoksję Kościoła. Dużym pytaniem, które dzisiaj sobie zadajemy, to jest, czy rzeczywiście zaistniały jakieś sobory powszechne po pęknięciu Kościoła, czyli w drugim tysiącleciu. Bo rzeczywiście jest jakieś poczucie, że żeby Kościół przyjął zobowiązanie dotyczące nas wszystkich, wszystkich ochrzczonych, musi być na zgromadzeniu synodalnym reprezentowany cały Kościół. Natomiast od drugiego tysiąclecia cały wschód chrześcijaństwa nie jest reprezentowany na synodach, nie jest reprezentowany na soborach, dlatego bardzo wielu teologów zadaje sobie pytania, czy te sobory powszechne, które w, w Kościele Rzymskim są takimi nazywane, mogą być do tej pory uważane za rzeczywiste przedstawicielstwo całego Kościoła. W każdym razie te dwa doświadczenia, synodalne i soborowe, jest, są doświadczeniem zupełnie fundamentalnym dla całego chrześcijaństwa, bo to dzięki wspólnemu wysiłkowi, wspólnej modlitwie, wspólnej debacie, wspólnemu docieraniu do prawdy, wspólnemu wzajemnemu słuchaniu się, Kościół wypracował swoją naukę ortodoksyjną i Kościół cały czas odpowiada na wszystkie wyzwania, jakie stawia przed nimi życie w świecie, życie w historii.